22 lipca kilkadziesiąt urzędów skarbowych i innych instytucji w całej Polsce otrzymało wiadomości mailowe, że na ich terenie znajdują się niebezpieczne ładunki wybuchowe. Wśród instytucji, które otrzymały podobną wiadomość, znalazły się również Urząd Skarbowy w Łukowie i Prokuratura Rejonowa znajdująca się przy alejach Tadeusza Kościuszki. W tym drugim miejscu była obecna również nasza kamera. Niewykluczone, że informacje o bombach są po prostu głupim żartem jednej bądź większej grupy osób, niemniej służby muszą sprawdzić te doniesienia i dokonać oględzin budynków. Jak informuje Komenda Wojewódzka Policji w Lublinie, maile mają zasięg ogólnopolski, gdyż do południa odnotowano już ponad 300 fałszywych alarmów w całym kraju. Równolegle prowadzone są działania mające na celu ustalenie autora lub autorów wiadomości. Jeśli uda się zatrzymać sprawców, postawione zostaną im zarzuty spowodowania fałszywego alarmu bombowego i narażenia służb na zbędne czynności. Grozi za to do 8 lat pozbawienia wolności.